Według mnie trzeba by zacząć od aspektu takiego, czy możemy sobie pozwolić na to, żeby to łowisko na rzece sobie przygotować, czy przyjeżdżamy na rzekę i wędkujemy na niej.
Z marszu.
Z marszu, tak, dokładnie. I to są, to bym podzielił tak jakby na dwie odrębne grupy e, nęcenia. I wybierali taktyki, dwie, dwie taktyki i dwie, dwa odrębne e, tak jakby e, działy, e, znaczy nie działy, strategie, tak jakby ta, do, dokładnie.
Taktyki. Dwie taktyki. Strategie.
Brakuje mi słów, no ale to książek się nie czyta, to tak słońce świeci.
Słońce świeci, zmęczony.
<laughs> To oczywiście teraz e, tak humorystycznie, ale jeżeli mamy możliwość przygotowania sobie tego łowiska długoterminowo, no to fajnie jest, jeżeli te punkty, które w poprzednim część, w poprzednim odcinku oglądaliście, macie już wybrane, no to tutaj wybieram najczęściej kukurydza, e, orzech tygrysi i kulki. Najczęściej kukurydza i kulki. To są takie najczęściej spotykane przez nas, tak.
<laughs> Przez nas.
Fajnie, jeżeli ktoś sobie tam, ktoś może przygotować to łowisko sobie zupełnie czymś innym. Niektórzy wiem, że używają e, jakichś peletów, e, bobików, nie bobików.
Peletów.
Każdy we własnym zakresie, co kto uważa, jak, jak wędkuje na wodach stojących, to też każdy z nas używa różnych innych zanęt, przynęt i, i tutaj nie chciałbym się odnosić. Ja najczęściej używam, Wojtek, Wojtek tak samo, kukurydza i kulki. To są przez nas najczęściej używane e, zanęty i e, tak jak wybraliście sobie miejscówkę, czyli na jedną wędkę, e, jeżeli bym miał przygotowywać to łowisko, to na jedną wędkę, e, czyli na jedno stanowisko minimum takie piętnastokilogramowe e, wiadro pomieszane kulki z kukurydzą, e, wsypane codziennie praktycznie, dobrze by było codziennie wsypać takie wiadro i przez okres co najmniej fajnie by było przy, przygotować co najmniej dwa do, dwa do trzech tygodni, jeżeli byśmy mieli taką możliwość, no to by było super.
Czy mówisz o tej pierwszym, o tej pierwszej strategii?
O tym pierwszym, o tej pierwszej strategii, tak, o pierwszej strategii, czyli nęcenie, dług, nęcenie długoterminowe, przygotowujemy sobie klatkę długo, długo, długo i siadamy na nią, tak?
Że my mieszkamy blisko. Tak.
To, to tutaj takie jedno wiadro piętnastokilogramowe zanęty, czy to będą kukurydza z kulkami, czy sama kukurydza, to już tak jak...
No ale mówisz, że wtedy codziennie? Bo znaczy ja, ja wiesz, ja nigdy nie preferowałem takiego stylu, takiego, takiej taktyki, bo nigdy nie mieliśmy, ty chyba też nie, nigdy nie nęciliśmy na rzece dwa, trzy tygodnie przed e, przyjechaniem na ryby, bo zawsze przyjeżdżamy na rzekę z marszu, ale myślisz, że przez dwa albo trzy tygodnie codziennie?
Nie. Mhm. Mhm. Tak.
Czy może co drugi dzień?
Ja bym codziennie. Wiesz dlaczego?
Ja bym co drugi dzień.
No okej, no ty co drugi dzień. No ja bym dał, ja bym, jeżeli miał możliwość, to codziennie. Zwróć uwagę na to, że tak jak jesteśmy teraz tutaj na, na takich zasiadkach, których siadamy z marszu, Nęcimy codziennie. Jeżeli nęcimy codziennie, nęcimy praktycznie dwa razy dziennie. Jeżeli widzimy, że ryba żeruje, nęcimy dwa razy dziennie.
No ale to już druga strategia będzie za chwilę, nie?
No, dokładnie, ale to, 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 do, do czego chciałem się odnieść. Nęcimy co, dwa razy dziennie, jeżeli widzimy, że ryba żeruje. Jeżeli nie widzimy, że ryba żeruje, to i tak nęcimy codziennie. Czyli tutaj na krótkoterminowym nęcimy codziennie, a na długoterminowym byśmy co drugi dzień, no tak wiesz.
Znaczy wiesz, mi tutaj chodzi już bardziej, myślę, nie pod kątem ryb, tylko pod kątem ekonomii.
Mhm.
To, to miałem na myśli, że wiesz, sypanie codziennie, e, ile, ile to pójdzie, wiesz, ekonomicznie, jak to jest, wiesz, <laughs> dużo, bardzo dużo kukurydzy pójdzie, bardzo dużo kulek.
No ale Wojtek, ale to, to no ale albo nie, albo podchodzimy, no, albo podchodzimy do wędkarstwa ekonomicznie, albo używamy półśrodków, albo nie. No to jest z jednej strony, wiesz, no to jest, no tak, no.
No, no dlatego mówię, zależy kto jak do tego podejdzie, nie? No bo codziennie, to patrz, potrzebujemy codziennie czasu na ugotowanie kukurydzy, codziennie potrzebujemy czasu na przyjechanie na tą rzekę i na zasypanie miejscówki, to pochłania nam codziennie ze trzy godziny.
Mhm. Mhm.
Plus minus, nie?
No, no tak. No tylko,
No to wiesz, tutaj, no to ja bym tak, wiesz, nie wiem, czy by mnie było na to stać czasowo, żebym e, chciał tak, albo żebym tak zrobił. Ja bym, ja bym, dobra, ty codziennie, ja co drugi dzień. <laughs> Nie będziemy się tu sprzeczać, bo mamy tutaj nagrać, jak my to robimy, a my przeważnie robimy tak, że przyjeżdżamy z marszu. No ale dobra, strategię pierwszą mamy chyba omówioną, nie? Ty codziennie, ja co drugi dzień.
no tak, no, co, co drugi dzień, ale ilości, ilości też pewnie takie same byś dał, czyli po jednym wiaderku na jedną, na jedną miejscówkę.
Ja przez dwa tygodnie. Tak, tak.
Yy, I później siadamy na, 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 na główce i już w tym momencie, no to już będziecie widzieli, czy są ryby, czy są chociaż, czy się pokazują leszcze, czy biorą leszcze wam, czy nie. Jeżeli biorą leszcze, to znaczy, że główka w jakiś sposób była dobrze przygotowana i, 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 i tylko kwestia tego, czy że ryba wchodzi, tylko kwestia jest teraz tego, czy, yy, czy weszły też karpie i amury, no to się okaże w późniejszym, jak to się mówi, w późniejszym czasie.
I ryba wchodzi.
Jeżeli by było tak, że leszcze by brały, no to w kolejny co, codziennie ja bym donęcał właśnie po jednym wiadrze w, gdzieś tak w południe i na wieczór, tak, jeżeli mówimy dalej o pierwszej, o pierwszym wędkowa-, o pierwszej strategii wędkowania. I jeżeli bym przyjechał i nie miał brania nawet leszcza, no to w tym momencie z tym nęceniem bym tak ostrożnie podszedł, Na, nawet bym może zmniejszył ilość do połowy wiadra raz dziennie, o tak powiedzmy sobie, tak? I to jest, na tym bym zakończył pierwszą strategię, którą tak naprawdę jeszcze nigdy w życiu nie stosowałem. Nie miałem takiej okazji.
Okej, dobra, słuchaj, zanim przejdziemy do drugiej strategii, czyli do strategii taką, którą my zawsze używamy i stosujemy, chciałbym, bo troszeczkę żeś tutaj wyprzedził, wiesz, yy, poszedł od razu w ilości jak.
Mhm.
Ja bym chciał jeszcze powiedzieć, jak, jak przygotowujemy kukurydzę, w jaki sposób my ją yy, yy, gotujemy, Czym zalewamy i ile procent w, da, powiedzmy w takim wiadrze, bo mówimy o wiadrze takim właśnie tym dwudziesto czy tam dwudziestopięciolitrowym, tam wchodzi około, tak jak Adam powiedział, piętnastu do siedemnastu kilo ziarna. Yy, przygotowanie kukurydzy, bo może nie każdy wie, należałoby to powiedzieć. Czyli tak, yy, my staramy się robić tak, że kukurydzę zanim ją gotujemy, to ją przez minimum dwanaście godzin moczymy. Czyli surową kukurydzę, no wiadomo, kupujemy w każdej centrali nasiennej, bo tu chodzi o to, że na rzece musimy pójść troszeczkę, no, ekonomicznie, no bo nikt nie będzie sypał codziennie, nie wiem, <laughs> dziesięć kilogramów kulek, no bo każdy by zbankrutował, no i to jest logiczne. Można pójść w pelet, który też nie jest tani, ale najtańszym źródłem, najtańszym, może nie źródłem, tylko najtańszym wyborem to jest właśnie stosowanie kukurydzy, którą lubią leszcze, amury i karpie. I to jest taka baza w naszej zanęcie. Przygotowujemy ją w ten sposób, że moczymy ją pierwsze dwanaście godzin, czyli zasyp-, wsypujemy ponad połowę garnka, czyli naszego pojemnika, w którym będziemy gotować, czyli tak powiedzmy sześćdziesiąt procent zawartości pojemnika wsypujemy surowej kukurydzy, zalewamy to wszystko do pełna wodą, odstaw-, odstawiamy taki pojemnik na dwanaście godzin. Po dwunastu godzinach, no wiadomo, może być to dziesięć, może być to osiem godzin, może by to być nawet dwadzieścia cztery godziny. No tutaj to już jest, nie ma to dużego znaczenia. Ona sobie, no ale to, no mówię tutaj zaokrąglam.
Znaczy jakieś tam znaczenie ma, no bo... Mhm.
Taka kukurydza sobie napije sobie tą wodę, staje się już na starcie bez gotowania, już staje się troszeczkę miękka. Na pewno miększa niż surowa, taka prosto z worka. I dużo łatwiej się gotuje i szybciej. Czyli taką kukurydzę po, tak jak mówię, po dwunastu godzinach dolewamy wody, bo tej wody zobaczycie, że macie dużo mniej. Yy, dolewacie wody, stawiacie na garnek, na garnek, garnek stawiacie na gaz i gotujecie. Yy, ja zazwyczaj robię to tak, bo Adam widzę, że tam w szybkowarze, czy jak to się nazywa, szybkowar.
Mhm.
Adam troszkę w szybkowarze, ja tradycyjnie garnek i kociołek. Yy, staram się doprowadzić taki garnek do zagotowania się wody, tylko na małym ogniu. To nie może być takie gotowanie, że wszystko bombli, czyli jeżeli dojdzie do zagotowania wody, przykryw-, przykrywka przykryta, yy, gotuję tak około dwudziestu minut, tak sobie pyrka to ta kukurydza w tej wodzie gotującej około dwudziestu do trzydziestu minut maksymalnie. Yy, nie doprowadzić do wygotowania wody, no bo się przypali, tak jak zrobiliśmy to <laughs> trzy dni temu, bo zapomnieliśmy. Yy, I po takich trzydziestu minutach wyłączam gaz i zosta- albo zostawiam w tym garnku tą kukurydzę, która sama sobie dochodzi już pod, w tej temperaturze, która tam panuje, ona sama sobie dojdzie, jest akurat na rzekę, albo przesypujemy to do osobnego pojemnika, jak nie mamy więcej garnków, i ona sobie w takim zamkniętym, szczelnym pojemniku dochodzi sama, jest gotowa, praktycznie jak wystygnie, jest gotowa do, do nęcenia. Tak to mniej więcej wygląda w skrócie, jeżeli chodzi o przygotowanie kukurydzy. Adam, ty odnośnie podstawowe, takie
Takie podstawowe przygotowanie kukurydzy. Jeżeli ktoś by miał na to ochotę i pewnie trochę więcej czasu i chciałby się bawić w to, żeby idealnie przygotować taką kukurydzę, no to im dłuższe moczenie, tym tak na dobrą sprawę, tym lepiej. Z tego względu, że trzeba sobie zdawać sprawę, że jak długo moczymy kukurydzę, to fajnie możecie zaobserwować sobie, że po tych najczęściej dwunastu godzinach już widać, jak u góry się zrobi jakaś taka pianka i ta kukurydza zaczyna tak jakby pracować, no zaczynają się wytrącać cukry proste, no ale to tutaj już byśmy musieli jakichś bardziej takich specjalistów od chemii i od takiej spożywczej, od bimbrownictwa, w cudzysłowie.
od bimbru. <laughs>
Dążenie do ukiszenia kukurydzy, do sfermentowania kukurydzy, to też są takie aspekty, które jeżeli ktoś ma ochotę w takie rzeczy się pobawić, to uważam, że jest to in plus, bo wtedy na pewno dużo lepsze według mnie rezultaty, bo im więcej węglowodanów, im więcej cukrów się wytrąci z takiej kukurydzy przy później przygotowaniu. No, uważam, że idealnym byłoby moczenie kukurydzy praktycznie przez około cztery dni, nawet z dosypaniem cukru do kukurydzy i to w takich, no to w zależności jakich tam ilościach, no tutaj już nie będę tutaj się skupiał nad tym, no to Wojtek,
No ale to Adam, wiesz, to jest rzeka. My tu gotujemy codziennie i siedzimy na rzece, na kówce, bo o tym gadamy i robimy to z dnia na dzień.
no dobrze, no, no ale no, ja się rozumiem, no ale jeżeli, jeżeli ktoś, jeżeli ktoś ma ochotę i chciałby sobie w taki sposób to zrobić, to uważam, że to jest skuteczniejszy sposób, bo jeżeli ktoś by, przy...
Nie, nie robimy tego cztery dni.
powiem ci tak, o, ja się mocno zastanawiałem nad tym, żeby wziąć, zamoczyć o, tak jak na tą zasiadkę, zamoczyć w dużych tych bańkach kukurydzę, żeby ona cztery dni, ale sam wiesz, że ten, na przykład na ten wyjazd tak nie do końca jeszcze byliśmy pewni, czy się uda ten wyjazd, czy nie, więc dlatego to nie zostało to zamoczone, ale ja uważam, że takie, tak samo przy orzechu tygrysim, jak fermentujemy, tak samo i przy kukurydzy, jeżeli byśmy ją zrobili fermentowaną bądź ukiszoną, to ona będzie dużo lepsza niż taka robiona przez nas na świeżo. Ale ja nie mówię, że to jest to, co my robimy, jest w jakiś sposób błędem, bo ona też jest dobra. Broń Boże używanie surowej kukurydzy, bo tutaj to jest tak naprawdę największym błędem, jakie ktoś może popełnić przy, przy przygotowaniu sobie tej zanęty, użycie surowej kukurydzy, a, a wiem, że są tacy wędkarze, którzy tak też robią na przykład. I to uważam za bardzo wielki błąd. Takie przygotowanie, które my robimy teraz na tej zasiadce, uważam za poprawne, ale dużo lepszym rezultatem i dużo lepszym według mnie efektem jest, jeżeli byśmy doprowadzili właśnie do tego, do wytrącenia się tych cukri, cukrów, do tego, żeby ta kukurydza w jakiś sposób bądź ją zakisić, bądź ją sfermentować, bo to są dwa różne procesy, bardzo często mylone przez większości węd- wędkarzy.
I taka, taka jakość kukurydzy na przykład i orzecha tygrysiego, uważam, że tutaj w takim łowisku byłaby najlepsza. Potrzebne do tego jest dużo więcej zachodu, dużo więcej czasu, dużo więcej poświęcenia, ale efekty też mogą być dużo większe.
Okej, w dwóch zdaniach odnośnie twojego szybkowaru, bo wczoraj robiłeś, przedwczoraj robiłeś.
Jak przygotowuję w szybkowarze, to jak już kukurydzę w szybkowarze zagot-, za, no to, to jest, w szybkowarze jest tak, że zagotowujemy szybkowar, jak wyskoczy nam e, zawór, bez, tak ten zaworek, który pokazuje się, że wytworzyło się ciśnienie, to praktycznie możemy już w tym momencie wyłączyć tą kukurydzę i pozostawić w zamknięciu na około godzinę do, do dwóch, znaczy ja zostawiam gdzieś na około godzinę, niecałą godzinę w zamknięciu, później otwieram, zdejmuję pokrywkę i, i, i tyle, tak na dobrą sprawę.
Mhm.
I to już...
Okay, czyli podobnie jak w moim garku, tylko ja sobie tam pół godziny jeszcze prykam na tym gazie tą kukurydzę.
Tak, no tutaj, ale tutaj też, żeby zagotować ten szybkowar, też około trzeba gdzieś, żeby to ciśnienie się wytworzyło, też około dwudziestu minut. Tyle tylko, że w szybkowarze ta kukurydza będzie ciut bardziej rozgotowana, tak powiem, nie? Dużo, dużo, dużo miększa niż taka z, z twojego sposobu, tak na przykład, nie?
Dobra, no i okej, mamy, bo już trochę się rozgadujemy, bo już widzę tutaj jedenaście minut, dwanaście minęło, e, nawet więcej.
Mhm.
E, mamy zagotowaną kukurydzę, mamy ją przygotowaną i teraz co dalej? E, może tak, staramy się, jadąc na rzekę, w takim, takim prostym liczeniu, żeby to się łatwo liczyło, że to staramy się trzymać mniej więcej takiej zasady w ilościach nęcenia, że jeden worek dwudziestopięciokilogramowy kukurydzy to jest jeden dzień. Jak tak. jedziemy na sześć dni, bierzemy sześć worków, jak jedziemy na osiem dni, bierzemy osiem worków na tej zasadzie. Tak to mniej więcej się kalkuluje. Teraz kwestia na dwóch, tak.
Na dwóch wędkarzy. Na dwóch wędkarzy.
Teraz kwestia, no czy są te brania, no to zaraz powiem, jak sypiemy. Jeżeli nie ma tych brań, to sypiemy połowę mniej, tak jak na przykład na tej zasiadce, co teraz jesteśmy, bo złowiliśmy <laughs> przez cztery dni jednego karpia, <laughs> to tak na marginesie. Syp...
Ja jednego amura spieliśmy.
I jednego amura spieliśmy, tak Adam uspiał jednego amura, mi się udało jednego karpia złowić.
<laughs>
Kilka leszczy, nie za dużo, cztery chyba klenie. E, także no nie ma rewelacji, jeżeli chodzi o ilość brań, dlatego karmimy raz dziennie. E, dobra, zaraz przejdziemy do ilości nęcenia, jak nęcimy, o jakich porach, ale jeszcze dokończmy tą budowanie tej zanęty. Czyli tak, yy, około osiemdziesiąt procent w takim wiadrze to znajduje się kukurydzy i do reszty dwadzieścia procent to w naszym przypadku to dosypujemy kulek. I teraz kwestia, pod amura, pod amura yy, przygotowujemy na słodko, czyli do kukurydzy do, do, dosypujemy w tym przypadku truskawka, krem, kulki dwadzieścia milimetrów.
Yy, odnośnie karpia, czyli te miejscówki, czyli ta czwóreczka i piątka na mapie nasza, to tam staramy się, ja dodaję batyriga do kukurydzy, Adam dodaje skorupiaki i zalewamy w tych samych smakach, czyli na jedno takie wiadro idzie pół likwidu, no w przypadku tutaj no to truskawka krem na amura, pół likwidu truskawki krem.
Skorupiaki.
W przypadku tych miejscówek karpiowych bliżej warkocza, no to pół likwidu u Adama skorupiaka, u mnie pół likwidu batyriga. I tak mniej więcej wygląda przygotowanie naszej zanęty. Teraz
No to powiem tak jeszcze w skrócie tutaj dodam, że jak mamy tą, na takie to większe wiadro, które widzicie, widzieliście tej kukurydzy, wsypujemy około półtora kilograma do dwóch kilogramów kulek na jedno wiadro. Bo tak, tak mniej więcej wychodzi. Tak jak na mura przygotowujemy, to wychodzi nam, że na dwie wędki, tak jakby na, na, na jedną moją i jedną twoją, potrzebujemy dziennie praktycznie cztery kilogramy kulek i około tych trzydziestu kilogramów kukurydzy mniej więcej.
tak.
Ugoto- już po ugotowaniu, tak?
Tak, tylko mówię, to są, to są, my tak robimy, ale to nie znaczy, że wy tak musicie robić, bo zaraz będą komentarze, że kurde, no porąbało ich, <laughs> kto, kto ma pieniądze, żeby cztery kilo kulek wsypać do wody, nie?
Mhm.
No, ale mówię, my tak robimy, to wychodzi nam no, dwa kilo na osobę dziennie w daną miejscówkę.
No bo tak.
No, to są, to my tak, to są nasze, nasze strategie, my tak robimy, my taką wam opowiadamy. Można też robić, nie mówię, że nie, można wsypać kilogram kulek, a można w ogóle kulek nie wsypać. I też nie jest powiedziane, że amury nie wejdą w samą kukurydzę, bo też może być tak, że można pięknie łowić amury bez dodawania tych kulek. My tych kulek dodajemy. E, dobra, Adam wam powie teraz, bo ja troszkę pogadałem, teraz Adam. Adam wam powie może o, e, posługując się tymi numerami i w jakich porach dnia, siedząc na zasiadce, w jakich porach e, karmimy.
Mhm.
No i kiedy karmimy dwa razy dziennie, kiedy karmimy raz dziennie. No i tutaj na koniec powiemy jeszcze o no, tych miejscówkach, w którą miejscówkę po tej naszej mapie, jak mniej więcej te ilości się kształtują.
Dobra. To zakładając, że mamy e, brania leszczy, karpi, amura i e, widzimy, że ta ryba już jest w klatce i coś się na naszej, w naszej klatce dzieje, że jest dużo tej ryby, no to nęcimy najczęściej dwa razy dziennie i e, pierwsze nęcenie tak naprawdę odbywa się gdzieś między godziną dwunastą a pierwszą w południe.
Że coś się dzieje.
Nieraz, no tak dwunasta to jest takie najbardziej, wydaje nam się, optymalne godzina, że te poranne brania jakby miały jakieś być, no to tak do tej godziny dwunastej, żeby nie straszyć tej ryby, jeszcze nie wypływać tym pontonem, no to do dwunastej jest jakby pierwsze nęcenie.
Żeby nie straszyć, nie?
Po, po godzinie, już po, po, jeżeli zanęciliśmy, to dopiero później drugie nęcenie tak pod wieczór, najczęściej jest to gdzieś, gdzieś koło godziny osiemnastej, dziewiętnastej. Drugie nęcenie przed, tak jakby przed wieczorem, wsypujemy przed zmrokiem, tak żeby wypłynąć przed zmrokiem, zasypać drugi raz.
Przed zmrokiem.
I to jest, i to jest w przypadku, kiedy nam ryba intensywnie żeruje w klatce i wiemy, że tej ryby w klatce mamy dosyć sporo. Jeżeli widzimy tak jak, że, że jak widzimy, że tej, tej, tej ryby nawet leszcza mamy mało i nie, nie jesteśmy pewni, czy ta zanęta jest wyjadana i, i, i to wtedy zmniejszamy tą częstotliwość do jednego razu dziennie i najczęściej jest to właśnie troszeczkę później, gdzieś koło czternastej, jednorazowo czternasta, między czternastą a piętnastą najczęściej wsypujemy, wtedy tylko zasypujemy jednym, jednym nęceniem jedną, jedną porcję i na dobę tak naprawdę.
Na dobę.
I to, to jest całe, całe podejście w, w tym przypadku tego, jak, w jaki sposób. No a teraz Wojtek może opowiedzieć, jak, w jakich punktach, co i...
No, jeżeli chodzi o ilości, no albo raz wypływamy, albo dwa razy, tak jak Adam powiedział, i tak przy, tako, przy takim jednorazowym wypłynięciu staramy się brać ze sobą trzy takie wiadra przygotowane. E, tak jak w tym przypadku robimy, no to powiem tak, to jest, mm, no bo to też zależy od, od układu wędek, nie? Jakie macie, gdzie macie podzielone, ile macie wędek na amura, ile macie wędek na karpia, ale omówię nasz przypadek, to powiedzmy dzisiejszy, wczorajszy, mm, to skoro mamy dwie wędki na, w środku klatki, czyli tutaj, gdzie jest jedyneczka i dwójeczka, tutaj staramy się polować na amura i mamy małą ilość brań, bo mówię o tym właśnie w naszym przypadku teraz, no to wypływamy raz dziennie i zabieramy ze sobą jedno wiadro takie, takiej przygotowanej porcji na słodko i tą, tą, tą jedną porcję, to jedno wiadro wsypujemy właśnie, pół wiadra idzie na Adama wędkę, pół wiadra idzie na moją wędkę, czyli pół wiadra na jedynkę, pół wiadra na dwójkę i y, drugie i trzecie wiadro to wsypujemy y, bliżej warkocza, tam gdzie Adam ma, czyli tam gdzie jest Adama numer pięć na mapie, tam ląduje, tak staramy się to rozsypywać, bo wiadomo, ten nurt nie sypiemy tego punktowo, tylko rozsypujemy to bardziej dywanowo, ale starając się, żeby ta zanęta do, no, dopłynęła do dna, nie za bardzo rozproszona, żeby nurt jej nie za bardzo nie wybierał. No ale to trzeba, wiadomo, już kwestia tutaj wprawy, w którym miejscu to sypać, żeby to ładnie osiadło na dnie tam, gdzie chcemy. Druga właśnie taka porcja to jest u Adama, skorupiaki z tą kukurydzą. No i trzecia porcja na moje dwie wędki, czyli na numer pięć na mapie. Tam ląduje trzecia porcja, wszystko zalane i dopalone i dosypane kulek z serii N-Battery. I to jest takie jedno wypłynięcie, trzy takie porcje. A tak jak Adam powiedział, jeżeli byłoby więcej brań, byłoby więcej leszczy, Bo jak leszcze biorą, to musimy dosypywać, to musicie sobie zapamiętać. Jak te leszcze, jeden leszcz, drugi, trzeci, czwarty, bo ja zawsze powtarzam, że sześć siedem leszczy trzeba złowić, dopiero wejdzie amur. I znowu potem sześć siedem leszczy, drugi amur. Jak te leszcze nam biorą, sypiemy dwa razy. Jeżeli wsypiemy i nic się nie dzieje i tam jakiś jeden leszcz przypadkowy nam się trafi, no to już nie dosypujemy wieczorem, tylko no zostawiamy na noc tak przygotowaną miejscówkę. I to chyba wszystko, co mieliśmy wam do powiedzenia <laughs> w tym, w tym odcinku.
Nie mam nic do dodania.
Tak mniej więcej przygotowujemy, tak nęcimy w takich ilościach i no i to mówię, niekiedy działa, niekiedy nie. No to jest rzeka, tutaj nie ma reguł i niekiedy się pięknie połowi, niekiedy prawie w ogóle się nic nie złowi.
Znaczy, no też trzeba to z- powiedzieć o tym, że to pokazujemy, jak wędkować w klatkach tak naprawdę, bo zupełnie inne nęcenie będzie, jak ktoś wędkuje na odcinku rzeki, gdzie nie ma tych klatek.
Mhm.
To też troszeczkę inne podejście wtedy jest, ale to już
No nie, no ja mówię, to ten cykl filmów, żeby była jasność, powtórzę to, co mówiłem na samym początku, ten cykl naszych filmów o łowienia, łowieniu w rzece to jest na, naszych, na naszym przykładzie. To jest film, w którym my omawiamy, jak my to robimy.
mm. Mhm.
Mogą się znaleźć osoby, które powiedzą, że kurczę, co nie gadają, a ja łowię inaczej właśnie, bo mam inne warunki na rzece, albo no nie wiem, ktoś może sobie wybrał inną taktykę i robi całkowicie inaczej niż, niż my. Także to, żebyście mieli to na uwadze, że to jest... My omawiamy swoje wędkowanie na rzece.
W jaki sposób my to robimy.
Jak tak, dokładnie. No dobrze, to co, słuchajcie, zapraszamy Was na czwartą część. W czwartej części omówimy sprzęt oraz zestawy końcowe.
I don't understand why you're thinking of. You had me at low. I don't understand why you're thinking of. You had me at low. I don't understand why you're.